E, krótki filmik. E, Trump usłyszał zarzuty karne. Ja nawet nie czytałem tego. Tam jakieś bzdury wymyślają, że e, niby źle zapłacił tej gwieździe porno Stormy Daniels. Daniels, to trzeba usłyszeć Storm. Więc teraz ja wam powiem, dwa lata w kręgach internetowych mówi się, że czekamy na sztorm. Czekamy na aresztowanie, fejkowe aresztowanie Trumpa, tak? Dwa lata ludzie to wiedzą. Setki tysięcy ludzi prawdopodobnie, jak nie miliony o tym wiedzą. Wiedzą, że to jest show, to jest teatr. Nieważne co, nieważne dokładnie co będzie się działo. To jest teatr. Więc tak, tydzień temu mówili, że a już we wtorek Trump poinformował, że będzie poinformowany. Później y, ten, y, zdjęcia wygenerowane przez A I, przez y, silniki uczenia maszynowego, tak zwaną sztuczną inteligencję, zostały wygenerowane, że Trump aresztowany. Później wygenerowali jeszcze aresztowanie Fauciego, Baracka Obamy, Clinton i tak dalej. Więc teraz tak. Jedyna osoba, która nie musi się obawiać o prawdziwe aresztowanie, to jest Donald Trump. Dlaczego? Bo jest prezydentem, jest prawowitym prezydentem Stanu, Stanów Zjednoczonych. I całkiem możliwe, że nawet jeżeli zobaczycie jakieś fejkowe aresztowanie Trumpa, to później okaże się, że on nie został nigdy aresztowany, albo przynajmniej nie może zostać aresztowany, bo jest prezydentem U S A. Taka jest prawda. To jest tylko i wyłącznie teatr, debile mogą się podniecać. Pozdrawiam.